Ja pierdolę, nie wierzę. Okej, yo. Witam serdecznie z powrotem. Siema, mordeczki, mordunie. Boże święty, w którą stronę mam iść teraz? Dobra, idziemy tam. Ogólnie teraz pewnie się przejadę na tym, że to powiem, ale prawdopodobnie to jest... To są jedne z ostatnich już odcinków D S trzy. Wow, w dupę! Opłacało się tu przyjść. Jak wyglądało pojebanie. Tak, to są jedne z ostatnich odcinków moim zdaniem, moi drodzy. Dzięki. Dobra, i teraz możemy sobie zejść na dół. Pyk. I myk. Dobra, dziękuję. Teraz tędy w górę. Czy jak? Nie, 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 tędy nie można na razie. W takim razie pójdziemy sobie tędy. Tutaj raczej nic na razie nie ma większego. Aczkolwiek... Wait, to jest ta, którą wcześniej musiałem tam pokonać. Okej. No to jest jeden z tych gości, których po prostu muszę, muszę pokonać. Chyba że on nic tam nie ma za nim. I myk! Zawsze się czuję taki potężny, jak mogę to robić. Tak ostateczny hit taki z góry. Pum! Jak Aatrox w lidze. Bez hitu, teraz jestem jak Aatrox, kurwa! Nawet na to nie patrzyłem wcześniej. O rany, kolejny gnój. Dobra, tym razem nie mam jak się przed nim bronić.
Strumień dusz. Okej. Zastanawiam się, czy to jest w ogóle warte, żebym teraz ryzykował. Będę dwa razy coś z niego dostałem, może teraz też dostanę. Dobra. I teraz powinien na mnie polecieć. Teraz. No i cześć. Cała jego zbroja! Moim zdaniem to jest spoko winek. Natomiast skupmy się na tym, co teraz powinniśmy zrobić. Mianowicie tutaj raczej wszystko sobie ogarnęliśmy. Tam... Myślałem, że tam są moje wcześniejsze dusze, ale jednak nie. Eee, chodźmy zatem teraz sprawdzić, co jest tam na górze. Tylko miejmy nadzieję, że oni mnie nie wywalą z tego. Dobra, nie wywalili, jest git. Dobrze, zatem w drogę. A nie, czekajcie, jeszcze po bokach jesteś. Tutaj nie ma nic. A tutaj... Hmm. To mogę pójść najwyżej się pobawić po dachach. No to chyba to zrobię, no kurna. No to rzeczywiście, że to zrobię. Można wejść tak, po tym, teraz tutaj. No i teraz tędy, no.
Kurde, boję się tam schodzić. No. Wow! I didn't expect that. Mm, o, tutaj coś jest. Fragment Estusa, nice. Czyli, że te latające badziewia mnie będą teraz bić, tak? Oj, no coś nie sądzę. Proszę ode mnie odejść, ja takiego czegoś nie lubię. Jezu, mam nadzieję, że to nie będzie jakiś ostatni już odcinek, bo ja miałem jeszcze Namelessa nawalać, a nie wiem w zasadzie, czy on będzie właśnie tutaj. Wiedziałem was, koledzy. Dziękuję. Jeszcze ty? Dziękuję. Zawsze moje buildy w tych grach, kurde, są takie, że biorę sobie coś, to zawsze jest w stanie pominąć tarczę. Aha, tu jest jeszcze jeden. Kuźwa, cała armia. Wow. Kolega z wcześniej, pamiętam cię. Dawaj, pancerniak. Przepraszam. I tutaj. Oh yeah. Make. Ten już nie żyje. Ogólnie sobie teraz jeszcze oglądałem w międzyczasie Strangery. Mianowicie chodzi mi tutaj o piąty odcinek czwartego sezonu. Jej. W sensie jeszcze go nie dokończyłem, ale... Oj! Jak ja uwielbiam te pogaduszki Dustina i Steve'a. Boże.
Jak ja tą dwójkę uwielbiam. Chodź, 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 śmiało, chodź, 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 szybciej, szybciej, żeby tam ci nie zdążyli, bo ja nie chcę trzema naraz. Chodź, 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 chodź. No śmiało, chodź, nie chcę, żeby wszyscy naraz mnie napieprzali. Dobra, daj to. Trzeba i tak próbować. Ale przecież tamtego powinien już dzielić. No nareszcie. Tego już nie mogę powiedzieć tutaj. Kuźwa, miałem żar na sobie, ja pierdolę. No, ja podziękuję. Otwieramy. No zostaw mnie, ty po, po, po poprańcu. Pięknie. Włożył domek tytanitu? Nice. To mi wygląda na komnatę z walką z bossem, moi drodzy. Ale czy to będzie ostatni boss?
Oh dear. Another dogged contender. Welcome, unkindled one, purloiner of cinders. Mind you, the mantle of Lord interests me none. The fire-linking curse, the legacy of lords, let it all fade into nothing. You've done quite enough. Now have your rest.
Okej. Lorian.
No zgaduję, że będziesz mieć dwie fazy, bo jak na razie to jakoś tam nie robię. Bez obrażenia, no przynajmniej ta walka. To jest dystansowe. Dobrze myślałem. Okej. Ej, bo teraz robi się już niebezpiecznie trochę. Jak on na czworaka próbuje ze mną wygrać, no to kurwa, no to się nie dziw, że tak się wygląda.
This spot marks our grave, but you may rest here too, if you like.
Okej. Dobra, zwracam trochę honoru, ale dalej to jest tylko... Okej. Dobra, coś się dzieje. Co prawda nie podoba mi się to dalej, bo mam chyba poniżej połowy estusów.
Oh, dear brother, I'm on my way.
Więc jest trochę niefajnie.
My brother, unyielding sword of Lothric's prince, rise if you would, for that is our curse.
The fuck? Kurwa. Okej. Będzie ciężko. O nie. Czyli tak to działa. Okej, warto wiedzieć. Ej no! O, o. Nie radzę ci wystrzeliwać tego gówna do mnie teraz. Okej. Kurde, bo...
This marks our grave, but you may rest here too, if you like.
No poważnie? Jezu, miałem tam, kurwa, wskaźnik, ja pierdolę.
This spot marks our grave, but you may rest here too, if you like.
This spot marks our grave, but you may rest here too, if you like.
Czy ja miałem dwie butelki?
Oh, dear brother.
Dobra, brat pokonany, teraz siarka została. Aha, siarkę musimy pierwszą załatwić, fajnie. No w sumie go wskrzesiła, to mogę to zrobić jeszcze raz. Jeszcze, jeszcze raz, jeszcze, jeszcze, kurwa raz!
This spot but you may rest.
Się zaczyna?
Oh, dear brother. This spot marks our grave, but you may rest here too, if you like.
Nie no kurwa, nie wierzę. Za każdym razem jak jest blisko już.
Oh, dear brother.
Czy mi się w końcu udało?
You.
Czy mi się udało? Ja pierdolę, nie wierzę. Trzy godziny napierdalania się. I w końcu, kurwa, się udało. Ja pierdolę. Nareszcie. Jestem, kurwa, już spełniony. Dziękuję. Naprawdę. Tyle mi do szczęścia wystarczyło w życiu. Ja pierniczę. Dobra. No szybko do kapliczki. Na chwilę. I ja kończę to. Kończę. Bo ja nie mam siły. Nie mam, nie mam. Ani trochę tej siły cholernej.
Well, speak. Very well. Then take.
Nie mam, nie mam.
Let these souls withdrawn from their vessels, manifestations of prosperity, elucidated by fire, burrow deep within you, retreating into the darkness beyond the reach of flame.
Hmm.
Let them see Farewell, Ashen One. May the
Dziękuję za oglądanie. Ja już mam dość wrażeń jak na jeden dzień. Dobra, dzięki i widzimy się następnym razem. Siema.
Jack it up.